Przisłaś, Maryś?
Przisła.
A ka tata?
W kuchynce przi sopie.
Hej, smutno we wsi bez tebe, Maryś.
Kōmu przecie?
No i na wiyncyj pewnie mie.
Tak ino gŏdŏsz.
No naprŏwdã, że niy.
Samu na plan niy przidziesz, kiej chce ci żal?
No i ôjcowi niy chcōm, coby sie po nocach budził.
To je to piyknie.
Szkoda, że Stasek niy przijoł, bo posłoł jakigoś kolegã.
To już wiysz ô tym?
No i wiym, widziołech przez ôkno.
Kiedy? Przed chwilą?
No i dyć niy terŏz, ba pryndzyj.
I widziołeś Syćko?
No i niy Syćko, ba ino do połōwki, bo kiej go twōj tata na wozie wiōz, to go ino ôd pasa do gōry widzioł.
Aha, toś go ino bez swoje ôkno widzioł?
No, no hej.
Tam śpi.
Ej, zazdrosnŏ jŏ mu, Maryś, że ôn w tyj chałupie śpi.
Jędruś, zostaw, bo ftoś idzie.
Laty przerazy tata idzie.
Ciotka Zośka przijechała, o raty! Zosia, pōjte, pōjte, Zosiu, pōjte, Zosiu, pōjte do nas. O Boże kochany.
Co sie stało, żeś do nas z Krościenka przijechała, radość wielko. Witoj se, Zosiu.
Ze co ta takiego? Godoj ze przecie.
No i moja Kasia mo synka i przijechach po Marysię za kōmōckę.
Toś już babko?
No i ja niby względem tego małego, no ale tak to wdowa, jak się patrzy.
A coś już niy myślisz drugi roz do ôłtŏrza?
No i te 5 rokōw już minie, no, kiech swojego starego pochowała. No ale wiycie, jako to. Ale sie ta do łagodnego nic niy trafiło. A po drugie to młodzi za młodymi, a mnie sie starego niy chce. A ty, Maryś, jako, niy wydajesz sie jeszcze? Przecież jŏ by na twojim weselisku potańczyć chciała.
Ej, jeszcze mōm czas.
Jŏ tyż tak godōm, że trza ô wydaniu pomyśleć, bo tu i robić niy ma fto, a i węgły poczynajōm gnić.
Jeszcze mo czas, jeszcze dość poje tego miodu.
A co, ci tobie już niy smakuje tyn miōd z mojej pasieki?
Dyć tam jest wiyncyj tego wosku jak miodu.
No, Maryś, kiej cie uwidzą chodoki w Krościenku, to niy wiym, czy sie wrōcisz sama. Hej, są tam szwarni chłopcy. U Jandury, u Kozłeckich. Oho, będziesz widzieć.
Ej, jest ich tu dość. Zaleco sie jen Stasek Wawrzków, chłopok bogaty, a i niebrzidki.
Tato, ôn sie wiyncyj wam zaleco jako mnie, tyn ôdmiyniec stepiony.
O raty, Zosiu, może byś co zjadła?
Ej, nic, ino sie tam mleka napijem i reszta spać, bo w tej benzyny w tym autobusie łeb jak prześmier, no, głowa kańsi boli, ino spać. A jutro przecież Marysią do Krościenka niy ôdmōwicie.
Je, fto by tam kumotrowaniu ôdmōwioł. A co ta jest taka wiyncyj koło tobie słychno?
Ej, nic nowego, wszystko zdrowe, a u was?
Też, chwała Bogu, syćka my zdrowi, też dobrze.
O, racę spać, bo się ta ôcy z prawem zawierają.
No i to, Zosiu, no i to tu ze se legoj. Tu ci troszkę ôzpościelą.
No to pòdźmy, pòdźmy, pòdźcie, idziemy spać.
A wiesz, jutro se pògôdómë, tu ze se, no.
Pòdźcie, pòdźcie, babecki, jô jeszcze nanosã na wieczór wòdë kù zupie, na jutro. Pòdźcie, pòdźcie.